Cześć! Jak wiadomo, od pewnego czasu w sklepach Kaufland pojawiają się elektronarzędzia z serii Parkside, z serii zielonej. Zazwyczaj bywały w różnych cenach, natomiast dzisiaj, to jest w czwartek szesnastego listopada, będziemy mieli naprawdę niezłe obniżki, niezłe promocje na niektóre spośród tych elektronarzędzi. I tak po kolei sobie zaczniemy. Za cenę tylko pięćdziesiąt złotych będzie dostępna wiertarko-wkrętarka dwunastowoltowa ze ściąganym uchwytem wiertarskim, bez akumulatora oczywiście. Ta wkrętarka jest bardzo dobrze znana. Używam takiej wkrętarki, kupiłem drugą, żeby mieć na zapas. Testy tej wkrętarki są na moim kanale. Jak chodzi o moją opinię, to powiem tak, że wkrętarka jest bardzo wytrzymała, bardzo mocna, jak na wkrętarki dwunastowoltowe oczywiście. Mamy tutaj delikatne bicie, luz z powodu tego, że ten uchwyt jest ściągany. Natomiast, y, natomiast przy tego typu wkrętarkach to występuje również w innych firmach. Moim zdaniem ten luz jest minimalny, w niczym nie przeszkadza, chyba że ktoś chce bardzo precyzyjne wykonywać otwory w jakimś, jakimś wiertłem typu jeden do dwóch milimetrów. Cena regularna, z tego co pamiętam, to wahała się w okolicach osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu, również za samobody. Kolejnym elektronarzędziem dwunastowoltowym będzie akumulatorowa pilarka ręczna, bez akumulatora, za cenę stu złotych, bez karty Kauflanda, natomiast z kartą siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli osiemdziesiąt złotych. To pilarka na małe tarcze o średnicy osiemdziesięciu pięciu milimetrów. Również posiadam taką pilarkę. Film o niej gdzieś tutaj wrzucę Wam. Natomiast moja opinia jest taka, że jak chodzi o moc, no to wiadomo, ta pilarka jest nieporównywalna z pilarką dwudziestowoltową na przykład. Natomiast jeżeli chodzi nawet o płytę O S B piętnastomilimetrową, no to spokojnie możemy przeciąć, ale wiadomo, tarcza jest mała, margines błędu, jak chodzi o cięcie proste, jest o wiele większy niż jak mamy do czynienia z tarczą większą. Cena rzeczywiście jest niska. Ja tą pilarkę kupowałem rok temu za około sto pięćdziesiąt złotych bez akumulatora. W obniżce dostępne będą również zestawy bitów, trzy różne zestawy do wyboru za czterdzieści złotych, dwa zestawy po siedemdziesiąt jeden elementów, jeden zestaw po pięćdziesiąt sześć elementów i ten najmniejszy zestaw będzie z nasadkami aż do nasadki trzynaście milimetrów, a więc fajny zestaw, a opinie na ich temat są podzielone. Połowa użytkowników jest zadowolona, druga połowa użytkowników, tak jak ja, raczej ich nie poleca do wiertarków wkrętarek, tylko bardziej do wkrętaków ręcznych. Jak chodzi o bity akurat z Parkside'a, to bardziej polecałbym bity z serii Performance lub udarowe. Kolejnym elektronarzędziem na akumulatory dwunastowoltowe z serii X dwanaście V Team będzie akumulatorowa wyrzynarka za sto złotych. Ja taką wyrzynarkę kupowałem około rok temu za sto trzydzieści, a więc jest tutaj również promocja. Wyrzynarka oczywiście bez akumulatora, w walizce z przykładnicą, z odciągiem do odkurzacza. Wyrzynarka będzie się nadawać do cienkiej sklejki czy cienkich płyt O S B.
Natomiast na pewno nie jest to wyrzynarka przeznaczona do belek czy jakichś blatów o grubości czterech centymetrów. Mimo to, co byśmy nie cieli, takie wyrzynarki trzeba zaopatrzyć w dobrej jakości brzeszczoty. Bo nawet jak będziemy mieli bardzo dobrą wyrzynarkę, a słabej jakości brzeszczoty, to nic nie zrobimy. Promocyjne zestawy również obejmują akumulatory i ładowarki do systemu X dwanaście V Team. I tutaj akumulator cztery amperogodziny mamy za pięćdziesiąt złotych, akumulator dwa amperogodziny z ładowarką za pięćdziesiąt złotych i samą ładowarkę za dwadzieścia złotych. Myślę, że ceny tych urządzeń są naprawdę bardzo dobre i taka okazja może prędko się nie zdarzyć. I kolejnym urządzeniem na akumulatory serii X dwanaście V Team będzie latarka bez akumulatora za dwadzieścia pięć złotych. Regularna cena takiej latarki wynosi pięćdziesiąt złotych, przynajmniej ja kupowałem za pięćdziesiąt złotych ją w tamtym roku. Jest to nieduża latareczka, rozkładana z delikatnymi magnesikami, z gwintem do przykręcenia gdzieś, na przykład na statyw, jakiegoś niedużego gdzieś na stół, na biurko. A jak świeci, no to powiedziałbym, jeżeli mamy już te akumulatory dwunastowoltowe, no to grzechem by było nie kupić takiej latareczki za taką cenę. Szału nie robi, ale coś tam nam oświetli. Natomiast gorzej o wiele świeci ta latarka w kształcie zwykłej latarki, w kształcie rurki na akumulatory dwunastowoltowe. Ta latarka ma bardzo mały obszar oświetlenia i z tamtej, yy, jestem niezadowolony, a ta latareczka może być, tak powiem. W promocji będzie również laser krzyżowy ze statywem, model P K L L dziesięć za siedemdziesiąt złotych, ale z kartą. Cena bez karty to sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych. Ostatnio Was informowałem, że podczas Black Weeku w Lidlu będzie taki laser za sześćdziesiąt dziewięć złotych, bez żadnej karty. Natomiast ja bym już bardziej polecał laser serii Parkside Performance trzysta sześćdziesiąt sto. Możemy nim wtedy wykonać większy zakres prac niż takim krzyżowym, ale i przy tym, i przy tamtym trzeba pamiętać, że są to lasery, które nie są zbytnio widoczne w słoneczny dzień na zewnątrz. Natomiast w pochmurny dzień, czy w pomieszczeniu, w zamkniętym pomieszczeniu, w domu, w budynku, jak najbardziej. Będzie tutaj również dostępna taka skrzynka narzędziowa, taki zestaw majsterkowicza, typowy jak na prezent bym powiedział, za sto dwadzieścia, za sto trzydzieści złotych. Mamy tutaj kilka kluczy płaskich, szczypce, kombinerki, klucz, młotek, śrubokręt z wymiennymi bitami i małą piłkę do metalu, między innymi oczywiście. Tego zestawu nie mam, ja używam zestawów narzędziowych Yato lub Neo, także w tej kwestii się nie wypowiem. Obok elektronarzędzi Parkside na półkach będą również leżeć elektronarzędzia i osprzęt firmy Bosch w serii zielonej, czyli dla majsterkowiczów, i tak będzie dostępna wyrzynarka sieciowa z kartą za sto siedemdziesiąt złotych, bez karty za dwieście sześćdziesiąt, w walizce z silnikiem o mocy pięciuset watów, z wagą wynoszącą tysiąc sześćset gramów i z ilością skoków na minutę od zera do trzech tysięcy stu. Dostępna będzie również szlifierka kątowa z silnikiem o mocy siedemset pięćdziesiąt watów na tarczy sto dwadzieścia pięć milimetrów Cena z kartą to sto pięćdziesiąt złotych, bez karty dwieście sześćdziesiąt. Prędkość stała dwanaście tysięcy obrotów na minutę. Mamy tutaj informację, że posiada niski poziom wibracji. Zestaw wierteł i końcówek za siedemdziesiąt pięć złotych oraz zestaw bitów z uchwytem za pięćdziesiąt złotych. trzydzieści dwa elementy w takim oto pudełeczku. Powiedziałbym, że jest nawet w porządku. Ten uchwyt na bity mi się nie popsuł, natomiast kupowałem ostatnio osobno uchwyt na bity z Boscha w Castoramie, który no bardzo szybko mi się popsuł. Natomiast ten tego typu z tego pudełka mogę polecić. Podsumowując, na pewno jest to niezła gratka dla osób, które posiadają elektronarzędzia z serii X dwanaście V Team, ponieważ mamy tutaj bardzo tanie akumulatory i ładowarki, bardzo tanią tą wkrętareczkę, ale pewnie każdy, kto posiada ten system, już ją ma. Jak chodzi o bity, to wolałbym sobie kupić te bity z Boscha, te bym polecił. No i oczywiście te akumulatory i wiertarko, wkrętarka i latarka moim zdaniem są jak najbardziej godne polecenia. Napiszcie, co wy sądzicie o tych elektronarzędziach, czy często kupujecie narzędzia marki Parkside w Kauflandzie. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!